Dzisiaj Wam pokażę wejście do tego hotelu, w którym spałem za dnia w pełnej okazałości. W poprzednim odcinku pewnie mieliście okazję widzieć tę wieczorną stronę lub też sam pokój. O, Villa Phu Quoc. Vela, przepraszam. Vela Phu Quoc Resort. Standard? A, średni. Śniadanie odbywa się tak, że macie menu na dziś i tutaj sobie wpisujecie numer stolika, numer pokoju, no i co chcecie do jedzenia. Dwa do wyboru są. Śniadanko tak wygląda. Zamówiłem sobie naleśnika, jajka sadzone. Wziąłem do tego bułę, a na start będzie dobre. Później się coś konkretnego zje. W recepcji mają w lobby recepcyjne. O, umówmy się, że to tak nazwę. Piękny zestaw mebli. Do tanich pewnie nie należy. Ale sam fakt, że takie meble wykonują. Jeśli bym gdzieś widział jakiegoś takiego meblarza, stolarza, hello, to wejdę zapytać, a co? Wahałem się wczoraj, czy w ogóle zjem śniadanie, czy nie, bo wyglądało to średnio ta restauracja. A dzisiaj tak zobaczyłem, wszyscy jedzą i nie było to takie, wiecie, żeby jakiś zapach, czy żebym widział gdzieś tam brudne, nie. Wszyscy jedzą, to i ja zjem. Z tego hotelu idziemy na plażę zobaczyć, jak to wygląda. A po drodze jest, no, jest jakiś tartak. Tak widzę, że tam się coś pali, jakiś coś. Gdzieś tam piłują. No nie myliłem się. O, tu jakiś taki grubszy resorcik. Też mają z drzewa zrobioną taką reklamę.
O, miło. Miło. Hello, good morning.
How can I help?
How much is the one night?
One night is for the garden view room 1,400,000, and from the sea view room 1,900,000 for one night for two person include breakfast.
Okay. Zejście do plaży mamy takie. O, i ten resort ma tu leżaki. Restaurację. No, całkowicie na plaży. Malutka plażynka, bo tylko prawa jej część od zejścia jest taka publiczna, rozumiem. No co, pójdziemy się tam przejść, co? Jak to wygląda dalej? Ong Lang Beach. Ale ta Ong Lang Beach rozciąga się dosyć takim długim łukiem. Niestety do niej nie dojedziecie, bo ja wczoraj podejmowałem dwie próby, żebym dojechał tam, gdzie nawigacja, tak wbijając sobie, gdzie mnie prowadzi, wbijając sobie ten Ong Lang. No nie dojechałem. Za każdym razem doprowadzało mnie do jakiegoś prywatnego resortu i później pytając tubylców, no to mówią, że do covida tam szło dojechać, a od tego dziadostwa to już nie. Idę trochę tą plażą, bo niby już się skończyła, ale jest chodnik. No to idziemy popatrzeć, co tu fajnego można jeszcze odnaleźć. Ten chodnik mi się skończył, doprowadził mnie do restauracji przy resorcie Mango Bay. Dobra, wracam już. Trzeba się spakować. No i jest dzisiaj jakiś plan. Zapraszam Was na oglądanie i uczestniczenie, co prawda bierne, ale jednak uczestniczenie w tym planie. Ja Wam mówiłem, że tutaj jest tartak. Popatrzcie, Grand Ocean Bay, Resort Phu Quoc.
Ja myślę, że tutaj się tworzy resort. To jest mnóstwo drewna. Kompletna rozpierducha. Jeżeli tu będziecie za kilka lat i będzie tu piękny resort, podeślijcie jakieś fotki, jak to tu zorganizują. Ogromny teren, no i widać, coś się dzieje. Takiego gościa miałem na noclegu, dokładnie w łazience. Co to za owad, jak rozumiem. Napiszcie mi, co to jest za stwór. Fura załadowana. Lecimy na kolejne atrakcje. Mam nadzieję, że to atrakcje będą. Jeśli pozwolicie, skoczę jeszcze na sok z trzciny. Co prawda tutaj jest drogi, no ale wciągnę jeden. Chłopaki mówią, że pewnie na TikToka nagrywam, a ja mówię nie, że na YouTube'a, nie? Nie wiem, czy ze mnie szydzą, ale sympatycznie. Thank you guys. To są taksówkarze. Siedzą i tak czekają, nie? Kiedy się jakiś klient znajdzie. Ale do czego chcę zmierzać? Niestety soku z trzciny tutaj nie mają, a wydawało mi się, że gdzieś tam w menu zauważyłem. Poprosiłem o sok passion fruit. Czekajcie, ja wam pokażę, bo widzę, że pani tu robi. O, tak wygląda passion fruit. I pani go tu fik fik do shakera. O, tam jest w shakerze, tak. O, tu jest kolejny passion fruit. Cyk. Żeby sobie palca nie ucięła. A łyżeczka, fiku, fiku. Nie ma żadnych tam soków, ulepszaczy i tak dalej. Wszystko naturalne. A tę panią już znacie, prawda? No, właśnie. Za taki sok płacę 40 tysięcy dongów. To mało nie jest. Płacę kartą, ale o wiele bardziej lubię gotówkę. Jeszcze wam raz kiedyś przypomnę, co z tą gotówką tutaj i kartą jest. Może nie będę odwlekał tematu na później, jeśli chodzi o tę gotówkę i kartę. Wiele razy spotkałem się tutaj, że jest podana cena. Ciężarówka jechała.
Ciężarówka za motorem. Jest podana cena, płacicie. A jeżeli kartą, tak spotkałem się w sklepie, w hotelu, w restauracji, to doliczają 3%. Pewnie chodzi o prowizję, którą pobiera bank. Możesz płacić gotówką, ale jeżeli chcesz kartą płacić, to płacisz 3% więcej. Jak myślicie, przeszłoby to u nas? Ja widzę w tym sens. Przecież z każdej transakcji pobierają prowizję, pobierają. To tak jakbym mówił o jakimś zjawisku, który nie można dostrzec. Bank pobiera prowizję, oni z tego żyją. No to przecież to są nasze pieniądze. Można by było gotówką. O, niepopularny jestem. Nie wiem, czy jakiegoś bana nie dostanę na YouTube'a. Ale nie o to chodzi. Słuchajcie, tutaj nie obawiają się takiej sytuacji, że płacisz kartą, 3% więcej płacisz. Przeszłoby to u nas? Jak sądzicie? Zestaw mebli. Jeden, drugi, trzeci fotel, jakbym to nazwał. Taki mały stolik, ogromny stół. Ta sofa, tak bym to nazwał.
Cứ ở đây đi em đi mua đi. Thì cứ cái nhìn 10 triệu cái đại chứ còn nó đi quen một 30 hai cái bỏ toa đây thì
Ta komoda może i też
bỏ toa tím thì 6 70, cái bỏ đây thì 90, còn cái 30 35.
kosztuje 120 milionów wietnamskich dongów.
Quá xe là bác.
Ale piękna robota. Wow. Nie mogę się nadziwić. Takich zestawów tutaj jest mnóstwo. Ja jeszcze zapytam o takiej może coś mniejszego, bo na samym przodzie... Zobaczcie tam. Wow. Bo na samym przodzie to są takie, o, konkretne. Ja jeszcze zapytam, ile tutaj, bo to mi się też podoba. To teraz coś na mniejszą kieszeń. Ten fotel, ten zydelek, tu jest drugi, taka ława i ta ogromna kanapa kosztuje 35 milionów dongów. No to teraz macie level najniższy, dwa fotele, stolik i kanapa. Kosztuje 20 milionów dongów. To wszystko jest lite drewno. Słuchajcie, bardzo szybko się tu z nimi dogaduję. 12 milionów dongów. Taka szafa. Thank you so much. Thank you.
U takiego sprzedawcy możecie sobie kupić meble. Oni tutaj mieszkają, słuchajcie, bajzel na każdym kroku, nie? Ale tak wygląda ich życie. Nie mi to jakoś oceniać. Ja tylko mówię, stwierdzam fakty. Ja sobie zdaję sprawę, że on te ceny nie wiem, czy umiał policzyć i na pewno mówił jak dla białego. Jeżeli faktycznie bym kupował takie meble. Oczywiście, słuchajcie, gdybym był zainteresowany faktycznie, to pewnie bym wziął ze sobą jakiegoś lokalsa, bo dla białego wszystko jest droższe. I ja to widzę, pytając na przykład na lokalnym markecie o banany, tam gdzie turystów nie ma, nie? To facet popatrzy na mnie, a biały, no to cyk, cyk, policzy mi drożej. A przy takich meblach to już w ogóle. Jadę i zobaczyłem, że tutaj ma takie pyszne owoce. Człowiek, zatrzymałem się i zaraz będę kosztował, jak to smakuje. Zapłaciłem za taki kawałek 30 tysięcy dongów. Mówię wam, jak będziecie, skosztujcie taką świeżynkę. Ja sobie zapakuję. No. Jest pycha. Poproszę go o jakąś torbę. No i lecimy dalej. Czy widzicie te ogromne chlebowce? Tak mi się wydaje. One już są dojrzałe. To jest to, co ja kupiłem. No i co? No i wejdziesz sobie, utniesz, no i tyle, bo czy do kogoś to należy? Pewnie należy, ale raczej bym obstawiał, że to tak na dziko. No jakoś sobie radzą ci ludzie, no. Takie stoisko ma, wie gdzie to rośnie, utnie, sprzeda turyście, już ma jakiś grosz. Okej, ja wam bardzo dziękuję za dziś i zapraszam na kolejny odcinek. Będzie pieprznie. Pojedziemy tam, gdzie pieprz rośnie. Zapraszam do kolejnego odcinka, a za dzisiejszy bardzo dziękuję. Trzymajcie się. Cześć.